Hejka wszystkim, jestem Windy LPS i jestem nową LPS-tuberką na polskim YouTubie. Oto moja maskotka. To jest mój pierwszy kanał na YouTubie, który kiedykolwiek prowadziłam, oprócz jednego, który miałam bodajże jak miałam chyba 11, 12 lat, już nie pamiętam. Chyba miałam wtedy 12 lat i też nagrywałam pet shopy, ale niestety wam tego nie pokażę, bo zgubiłam ten kanał. Nie pamiętam absolutnie, jak się nazywał. Ale jak kiedyś go znajdę, to chętnie obejrzymy sobie coś z tego <laughs> kanału, no nie? No i tak, możecie się tutaj spodziewać krótkich filmów, jakieś skity. Jeżeli mi się coś trafi do odpakowania, no to będzie unboxing prawdopodobnie. Jeżeli wymyślę jakiś storyline, to będzie serial. Wiecie, w sumie to, co mi tylko mózg przyniesie, no nie? No i zadawajcie pytania w komentarzach, bo chętnie zrobię Q&A. I mówcie też, czy pasuje wam format, czy pasuje wam jakość, wiecie, takie rzeczy. Bo serio, to jest mój pierwszy raz praktycznie, kiedy robię filmy na LPS Tubie, więc dawajcie protipy, no nie? Żegnam się z wami i do zobaczenia.